Hilda i Hans na Śląsku se mieszkają. Nie poradzą zrozumieć, co oni se tam bebrają.
Szczęść Boże wszystkim zgromadzonym po tamtej stronie ekranu. Przed Państwem reporterka Sowa Hilda i ksiądz Dawid Gawęda. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w tym świątecznym, specjalnym wydaniu naszego odcinka. Otóż dzisiaj spotkaliśmy się w specjalnym pomieszczeniu, w wyjątkowym miejscu, w mieszkaniu naszych przyjaciół. Zabo Jada czy Zaboluda? Zaboluda yy, Hansa? Szczęść Boże, Hans!
Szczęść Boże!
Szczęść Boże! I e, księdza Macieja.
Też pozdrawiam.
Księdza Macieja.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Szczęść Boże, szczęść Boże. E, moi drodzy, rozpoczęliśmy święta, już dzisiaj drugi dzień świąt wielkanocnych. Cieszymy się zmartwychwstaniem Pana Jezusa i spotkaliśmy się właśnie w waszym mieszkaniu, bo wiemy, że wyście się bardzo fajnie przygotowali do tych świąt. Proszę księdza, fajnie! Popatrzcie, co oni tu przygotowali. Oni tu mają cały Auchan, Tesco i wszystkie inne sklepy wykupione. Jak ktoś nie ma ozdób na święta, to może przyjść do księdza Macieja i do Hansa i wtedy myślę, że oni im użyczą tego.
No tak, bo my tak siedzimy z Hansem, to musimy mieć klimat świąteczny, bo no, pozamykani jesteśmy w naszych domach, mieszkaniach i trzeba poczuć zmartwychwstanie. No i dlatego mamy tutaj świąteczne ozdoby, które towarzyszą nam w święta.
To proszę, opowiedzcie nam o tym wszystkim, co wyście tutaj przygotowali. Widzę, że macie tutaj jakieś takie kurki. Po co wy macie kurki?
No jak to, Hilda, po co kurki? No kurki to fajne takie zwierzątka, które symbolizują dar nowego życia. A święta wielkanocne to właśnie święta nowego życia.
Tak, też tak myślę, że właśnie takie malutkie pisklaczki przypominają nam o tym, że e, my też jako chrześcijanie, jako ludzie, którzy wierzą w Pana Jezusa, naradzamy się na nowo właśnie dzięki nim, Niemu.
Pięknie. I te jajca, co sam są, też są symbolem nowego życia. Nie no je jemy, ale i patrzymy na nie.
A czy wyście te wszystkie jajca, na przykład te jajco tutaj e, różowe, czy wyście to przygotowali sami?
To jeszcze sztrykowała moja uma, ale to może w innym odcinku będziemy opowiadać. Ale fajne takie.
A co to znaczy, że strykowała?
No, brała i je tam ozdobiała tymi fajnymi takimi wzorkami.
To mo- może my to pokażemy tak z bliska dzieciom, Sowa Hilda pokaże.
O, to są usztrykowane jajka z jakiegoś takiego włóczki, czy co to tam jest? Włóczka, tak?
Tak jest, tako, co się sztrykuje fajnie.
Aha. A czy wy, Hans, potraficie sztrykować?
Ją za rube ręce i nie poradza.
A opowiedzcie nam o tym, co znaczy ten królik, którego wyście tutaj e, postawili sobie na stole.
No, to jest zajączek, który też symbolem jest świąt Wielkiej Nocy. No i zawsze w Wielkanoc rano szukamy zajączka, co nam przyniósł fajnego.
E, przyniósł ci Hans coś fajnego w tym roku, zajączek?
Dyć, przyniósł.
<laughs> Ale widzę, że się zarumieniłeś i chyba nie chcesz o tym opowiadać.
Może lepiej nie będziemy zdradzać, ale dziękujemy zajączkowi. A też jest taka symbolika, że ponoć zajączek, zajączki byli pierwszymi świadkami zmartwychwstałego Pana Jezusa, jak wychodził z grobu.
Pięknie. My tutaj, moi drodzy, jeszcze widzimy baranka, który też tutaj sobie stoi na stole. Co symbolizuje, co znaczy ten baranek w ogóle?
No baranek to symbol Pana Jezusa, bo Pan Jezus jest e, tym barankiem i widzimy, że ma taką fajną fana przy sobie i właśnie to jest tako symbol chwały, zwycięstwa.
Mhm. Bo myśmy w ogóle jeszcze nie powiedzieli, co my tak naprawdę świętujemy tutaj. No tak, my świętujemy święta zmartwychwstania Pana Jezusa. Jak ty to, Hans, rozumiesz? Co to znaczy zmartwychwstanie?
No to jest powstanie, ktoś umarł i zaś ożył.
Szczęść Boże, teraz spotykamy się z tym, który jest przez te święta najważniejszy i prosimy, żebyś się przedstawił. Przedstaw się! Dlaczego ty nic nie mówisz? Ej, Hans, co się z nim stało?
Ty, ty Hilda, ty, ty nie widzisz, że to jest figurka Pana Jezusa zmartwychwstałego, ty.
Ale mówiłeś mi, że Pan Jezus zmartwychwstał i żyje i ja myślałem, że to jest żywy Pan Jezus.
No ale Hilda, Pan Jezus żyje między nami, jest zmartwychwstały, ale no to jest tylko symbol Pana Jezusa, bo przecież Pan Jezus został później wzięty do nieba. No, nie czytałaś Pisma Świętego, ty. Będziemy to później świętować, Hilda. Co ty tu?
Aha, rozumiem. Czyli go tutaj tak naprawdę, yy, to on nie jest tak naprawdę tutaj, ale on jest tak yy, w niebie przede wszystkim i jest tak, że go nie widać, tak?
No ja, no Hilda, przecież ty. A to figurka, Pan Jezus, widzisz rany po swojej śmierci, pokazuje nam, że zmartwychwstał w tym takim fajnym geście, no ale to ta figurka stoi w naszych kościołach teraz, żeby my widzieli Pana Jezusa, wyobrażali się, jak to mogło wyglądać, jak zmartwychwstał.
I on też niesie taki krzyż jak papież Franciszek.
No właśnie i z taką faną jak ten, jak ten baranek, co tam, że my go dali przed chwilą i mu to zjechało trochę, patrz.
A ja myślę, że ta flaga to też jest taki znak zwycięstwa. Czy zgadzasz się ze mną?
Zgadzam się, no jest tutaj krzyż, bo Pan Jezus przecież na drzewie krzyża pokonał śmierć i otworzył nam niebo, na które wskazuje.
Okej. Hansie, księdzu Macieju, bardzo wam dziękujemy za ten poświęcony czas, za to, że opowiedzieliście nam o świętach zmartwychwstania Pana Jezusa. To już koniec naszego specjalnego odcinka, specjalnego wydania z pokoju Hansa i księdza Macieja. Pozdrawiam was serdecznie ja, reporterka Sowa Hilda i ja, ksiądz Dawid Gawenda. Do zobaczenia następnym razem, ale uwaga, to jeszcze nie wszystko. Moi drodzy, podczas ostatniego odcinka prosiliśmy was, żebyście się za nas pomodlili. Dlatego bardzo serdecznie dziękujemy za wszelkie modlitwy, za to, że o nas po prostu pamiętacie.
Cieszymy się bardzo. No i pozdrawiamy Was też radosnymi słowami Alleluja, życząc Wam wesołych, spokojnych świąt. I pamiętajcie, że mimo tego, że dzisiaj jest drugi dzień świąt, to trwamy w oktawie zmartwychwstania Pana Jezusa i cieszymy się ciągle Jego zmartwychwowstaniem.
Bądźcie dobrymi świadkami Pana Jezusa. Rozgłaszajcie wszystkim to wszystko, co się tam stało, że On powstał z grobu, że On żyje i że dla wszystkich ludzi przygotował niebo. Juhu!
I tak,
Ale no my dzisiaj też jeszcze mamy zadanie dla was.
bardzo byśmy się chcieli dowiedzieć, że co takiego pięknego przygotowaliście na święta. Może jeszcze nie wszystko jest zjedzone, więc jeżeli macie ochotę, to możecie podzielić się zdjęciami pisanek, również baranków, czy jakichś ozdób świątecznych, które towarzyszą w czasie tym radosnym.
Może ktoś tak jak Hans i ksiądz Maciej ma taką babcia, czyli oma, kero też sztrykuje na przykład jajka. To my wam jeszcze raz życzymy wesołych świąt, e, wszystkiego dobrego i dużo radości ze zmartwychwstania Pana Jezusa. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć! Ty, pa, ty, Hilda, a dzisiaj jest śmigus-dyngus.
Pa! A co to jest śmigus dingus?
No, taka tradycja, że się leje wodą.
A po co się leje?
No, żeby dziołchy się leje, wiesz, żeby były piękniejsze i tak się ich doceniało przez to. Ale jo jest człowiek wody, więc cię poleja.
To lej. <laughs> Ale ty mi zmoczysz piórka! Ja nie mogę mieć zmoczonych piórek, bo ja wtedy nie potrafię latać. Patrz, co mi się stało z rączkami!
Ale tyś mnie też, jo, tyś mnie też muła, więc ja cię też poleja posiku.
One mi już opadły! Trzymajcie się, pa!
Pa, cześć.
Pa!